A to już film, którego nikt się nie spodziewał. Mianowicie ogłaszam, co następuje. Od dzisiaj do października, przynajmniej na razie do października, wstrzymuję całkowicie czynności związane ze sprzedażą nieruchomości. Co to oznacza? Że nie umawiam już wizyt, yy, jestem totalnie zablokowany, pracuję już do dwudziestu godzin na dobę i się totalnie nie wyrabiam. Yy, brakuje produktów, wszystkie apartamenty turystyczne, nieturystyczne są yy, wypchane ludźmi, którzy uciekli w panice przed wojną. Do tego pojawia się jedna rzecz, jakaś w granicach czterdziestu tysięcy, jest na nią pięciu, dziesięciu chętnych i bez targowania porywają. Nie mam szans, żeby na tym zapanować. Mam do tego jeszcze bardzo dużo zaległych różnych transakcji, rezerwacji bankowych, które potrafią już się przedłużyć nawet do sześciu miesięcy. I w takim wypadku będę tak nagrywał filmy no, z różnych rzeczy, które będą, i ewentualnie przekierowywał Was bezpośrednio do reprezentanta banku, który to sprzedaje. I jak ktoś tam będzie w stanie, trochę zna hiszpański, sobie to opanuje, to sobie z tym poradzi, nie? Tak przynajmniej muszę zrobić. Muszę też po prostu uszanować jednak swoje zdrowie, bo ostatnie czasy, to co się wydarzyło i ta sytuacja wojenna na wschodzie i ta sytuacja tu z tym boomem nieruchomościowym, to po prostu jest już też trochę pokaleczone. Na pewno będę odpowiadał na maile, jak ktoś tam będzie się pytał, na pewno będę robił filmiki, jak, filmiki, jak robiłem o jakichś tam poradach, co, jak, co się zmienia, o tych przepisach, jakieś informacje o imprezach. A na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Pozdrawiam, jesteśmy oczywiście w stałym kontakcie. Jak coś się zmieni, oczywiście poinformuję. Na razie po prostu ogłaszam, że muszę przestać, inaczej to wszystko się rozleci. Pozdrawiam Was wszystkich z deszczowej wyjątkowo Hiszpanii.